Dobiega końca sezon na remonty dróg. Również w Ozorkowie drogowcy finalizują modernizację ulic. Sikorskiego i Staszica zyskały nową nawierzchnię, krawężniki, chodniki z kostki brukowej oraz ścieżki rowerowe. Powstały także azyle dla pieszych, czyli wysepki między pasami jezdni, a na miejscach postojowych pojawiła się nowa asfaltowa nawierzchnia.
To kontynuacja pewnego planu i założeń. Tak naprawdę pamiętać należy o tym, że to rejon, gdzie no, mieszka bardzo wiele osób, zlokalizowane jest tam całe osiedle wielorodzinne, w związku z powyższym ruch jest bardzo intensywny i, i stąd te nasze działania. Cieszę się, że pozyskaliśmy na ten cel środki zewnętrzne w ramach tak zwanych schetynówek. Sądzę, że mieszkańcy dostrzegą różnicę zarówno jeżeli chodzi o ciągi piesze, jak i o nawierzchnię. Będziemy się mogli tam poruszać zdecydowanie bezpieczniej i bardziej komfortowo.
Utwardzono także kolejne gruntówki. Na Liściastej i odcinku Cmentarnej zakres prac obejmował budowę krawężników oraz wyrównanie i ułożenie asfaltu. To kontynuacja projektu utwardzania dróg gruntowych w mieście, który realizowany jest systematycznie od kilku lat. Koszt modernizacji i utwardzania gruntówek w naszym mieście tylko w tym roku wyniesie sześćset tysięcy złotych, z czego dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych to koszt przebudowy Liściastej i odcinka Cmentarnej.
Przyszły rok to będzie taki okres, kiedy naprawdę Ozorków będzie rozkopany. Pozyskaliśmy również fundusze zewnętrzne, fundusze unijne i to właśnie umożliwiło nam rozpoczęcie prac o bardzo szerokim zakresie. Miasto jest beneficjentem środków, które umożliwią przebudowę najważniejszych dróg w naszym mieście. Część z nich to drogi powiatowe, ale tutaj jeszcze raz wyraźnie powiem, to my jesteśmy beneficjentem. Powiat oczywiście partycypuje w kosztach przebudowy, ale my również dokładamy takie same kwoty jak powiat. Dla mnie nie ma znaczenia, czy są drogi miejskie, czy powiatowe, one są tutaj w granicach naszego miasta.
Prace podzielone będą na dwa etapy. W dwa tysiące siedemnastym roku czeka nas przebudowa ulic Maszkowskiej i Południowej wraz z budową ronda i mostu na Bzurze. Rok później remont ulic Traugutta, Żeromskiego, Stypułkowskiego i Łęczyckiej.
Aby uczcić pamięć żołnierzy walczących o nasz kraj, ozorkowianie jedenastego listopada tłumnie zgromadzili się na nowym cmentarzu. Mieszkańcy wzięli udział w mszy świętej w intencji bohaterów walk o niepodległość i złożyli kwiaty przy miejscu pamięci pod Krzyżem Katyńskim oraz na grobie nieznanego żołnierza.
Chciałem wszystkim podziękować tym, którzy znaleźli chwilę czasu, żeby tutaj się znaleźć właśnie pomimo tej pogody i żeby wspólnie celebrować ten ważny dla każdego Polaka dzień.
W uroczystości uczestniczyli burmistrz Jacek Socha, radni miejscy i powiatowi, przedstawiciele służb mundurowych, miejskich instytucji, firm, organizacji pozarządowych oraz placówek oświatowych.
To jest takie no fajne, że my Polacy możemy się tutaj zebrać po prostu i jako jakaś całość i razem złożyć te kwiaty, razem zaśpiewać rotę i zapalić tego znicza.
Jeśli oni poświęcali życie i dla nich było to ważne, to tym bardziej dla nas powinno to być ważne i powinniśmy docenić to, że mamy możliwość żyć w wolnym kraju i, i powinniśmy się z tego cieszyć.
Cały czas pamiętamy, nasi rodzice pamiętają też. Myślę, że to jest ważne i też takie polskie, że wszyscy się spotykamy, cieszymy się tym dniem, również to jest dzień refleksji.
W ramach miejskich obchodów dziewięćdziesiątej ósmej rocznicy odzyskania niepodległości dziesiątego listopada w Ozorkowie odbył się uroczysty apel w gimnazjum numer jeden, a w Miejskiej Bibliotece Publicznej zorganizowano wieczór poezji legionowej. jedenastego listopada w Miejskim Ośrodku Kultury mieszkańcy wzięli udział w piątym ozorkowskim śpiewaniu patriotycznym. W wypełnionej po brzegi sali Moku wystąpili profesjonalni artyści, młodzież i dzieci, harcerze, chóry i kapele ludowe. Tegoroczny koncert pod tytułem Tu jest moje miejsce wpisał się w dwustulecie obchodów uzyskania praw miejskich przez nasze miasto. Kolejnych dwadzieścioro dzieci do trzeciego roku życia znalazło miejsce w nowym oddziale żłobkowym w naszym mieście. Klub Dziecięcy Niedźwiadek działający przy przedszkolu miejskim numer jeden dołączył do dwóch już istniejących żłobków, powiększając liczbę miejsc opieki dla najmłodszych ozorkowian do stu czterdziestu. Placówka powstała dzięki dofinansowaniu ze środków pozyskanych w konkursie unijnym zorganizowanym przez Urząd Marszałkowski Województwa Łódzkiego. Oferta opieki nad dziećmi skierowana jest do określonej grupy mieszkańców.
Rodzice, którzy są albo na urlopach wychowawczych, albo po prostu są zarejestrowani jako bezrobotni lub po prostu w ogóle nieczynni zawodowo. No jest Urząd Marszałka, znaczy no, założenia był, tego projektu były takie, żeby stworzyć możliwość dla tych rodziców, żeby mogli podjąć pracę, no na tej zasadzie.
Łączny koszt dofinansowania klubu Niedźwiadek wynosi ponad pół miliona złotych. Dzięki pozyskanym środkom udało się wyposażyć salę przystosowaną dla tak małych dzieci oraz wyremontować pomieszczenie kuchenne. Oprócz zagwarantowanej przez troje opiekunów opieki, najmłodsi ozorkowianie mogą liczyć także na zajęcia dodatkowe.
Zajęcia z logopedą, zajęcia z terapeutą, zajęcia rytmiczne, zajęcia mają jeszcze z, bo, z językiem angielskim. Co prawda nie jest to taki w pełni, bo niektórzy jeszcze dobrze nie potrafią się wysławiać po polsku, ale najważniejsze, żeby potrafiły właśnie w tym języku, rozumiały, co się do, jakie polecenia do nich się wydaje.
Projekt ozorkowskiego przedszkola zajął trzecie miejsce w całym województwie łódzkim spośród zgłoszonych do konkursu. Obecnie nabór jest już zamknięty, a chętni umieszczani są na liście rezerwowej. Naturalny zakwas, dużo wartościowych ziaren, dobry smak. Tak można opisać nowy chleb wypiekany od kilku miesięcy w naszym ozorkowskim G S-ie. Chleb żytni ziarno od niedawna można kupić w wybranych sklepach na terenie naszego miasta. Wśród szerokiej gamy sprzedawanych produktów ten wypiek jest szczególny, ponieważ na tegorocznych targach żywności naturalnej Natura Food otrzymał nagrodę Marszałka Województwa Łódzkiego w kategorii wyrobów cukierniczych i piekarniczych. To już czwarty tygielek smaku, który powędrował do gminnej spółdzielni z Ozorkowa.
Nasza droga z tygielkami trwa od dwa tysiące jedenastego roku, gdzie zdobywaliśmy pierwszy tygielek. Tutaj zaczynaliśmy od chleba kozackiego. Otrzymywaliśmy również tygielki za chleb klasztorny, również za chleb gryczany. Teraz już to czwarty tygielek, natomiast no, jest zawsze konkurencja, jesteśmy poddawani jakby tej weryfikacji również poprzez rywalizowanie z innymi piekarniami. No i daje to wielką satysfakcję, że, że, że po prostu podczas takiej oceny można w sposób wiarygodny zweryfikować, czy to, co produkujemy, jest dobre, jest dobrze przyjmowane przez klientów, ale również jakby przez to jury.
Zwycięski chleb jest jednym z trzech produktów w grupie pieczywa żytniego, który bazuje na cieście żytnim. Cieście, które jest tworzone w wielofazowym procesie pod ciągłym nadzorem piekarzy. Zdobyta nagroda udowadnia, że wkładany trud w tworzenie zdrowej żywności po prostu się opłaca.
Wpływa też na sprzedaż, ale również robimy promocję na ten chlebek i czasami właśnie jest troszkę w tańszej cenie i wtedy ludzie sobie kupują więcej, zamrażają i zresztą on jest też długo, długo jest świeży, po prostu świeżość zachowuje długo.
Tygielek smaku otrzymany przez Gminną Spółdzielnię Samopomoc Chłopska nie jest jedynym wyróżnieniem, które uzyskała ozorkowska firma w ostatnim czasie. Nagrody otrzymała również Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Ozorkowie. O tym powiemy Państwu w następnym wydaniu Ozorkowskiego Serwisu Informacyjnego. sto osiemdziesiąt tysięcy konkurentów pokonała ozorkowianka Anna Góra, która zwyciężyła w wielkim teście wiedzy o Sienkiewiczu. W trakcie emisji programu na antenie Telewizji Polskiej udostępniony był test online, w którym każdy mógł odpowiadać na pytania ukazujące się na antenie. Weryfikował on znajomość twórczości oraz biografii Henryka Sienkiewicza.
Wiele rzeczy jest w książkach. Jeśli się ma dobre wydanie, to zawsze jakaś informacja biograficzna taka obszerniejsza jest. Natomiast no, sporo rzeczy też gdzieś tam jak gdyby mimochodem w związku z zawodem, który wykonuję, no po prostu się wie.
Wygrana pani Anny nie powinna dziwić, ponieważ jest nauczycielką języka polskiego w naszym gimnazjum. Do wygranej przyczyniła się pasja oraz zamiłowanie do polskiej literatury.
Oglądam też dużo programów takich naukowych, literackich w telewizji, ale też sporo czytam i jak gdyby to gdzieś mimochodem. No ostatnio czytałam właśnie Jalu Kurka i też o Sienkiewiczu. Tam książka ta pomogła mi odpowiedzieć na jedno z pytań, a mianowicie z kim konkurował o względy pani Modrzejewskiej na przykład. I to jest u Jalu Kurka w Księdze Tatr.
Pani Annie serdecznie gratulujemy wygranej oraz zachęcamy wszystkich ozorkowian do lektury dzieł wybitnego polskiego pisarza.